Welcome back, Queen Serena. Consider us your humbled servants. 'Cause if looks could kill, we wouldn't want to be Dan Humphrey.
I tak zaczynam dzień z moim budzikiem. Tak oto tym krokiem przechodzę do pielęgnacji. I na początek używam takiego serum. Jeśli chodzi o następny krok, to też mam takie tym razem serum i ona też jest z Maroka, ale one bardzo ładnie pachnie, bo pachnie mango. Niestety żarówka mi się w lampce psuje, dlatego musiałam zmienić światło. I założyłam taką opaskę, bo przy zmywaniu musiałam założyć, żeby włosy mi nie wpadały. Jeszcze takie serum to są akurat od Julki Żugaj. E, I może wybierzemy dzisiaj pomarańczowe. Ogólnie ja nie jestem fandomia Julki. Kiedyś naprawdę jej też bardzo nie lubiłam, ale przyznaję się, byłam na jej koncercie, bo uwielbiam jej piosenki. Użyłam jeszcze tej pianki, ale dzisiaj już jej nie użyję, no bo nałożyłam serum i tak dalej, bez sensu by było teraz to zmywać tą pianką. Więc jako ostatni produkt na dłonie użyję tego kremu od Ziai o zapachu marshmallow. W ogóle ta cała kolekcja, bo ja dostałam tą całą kolekcję e, z peelingiem, z galaretką i chyba z pianką, tak. Przepięknie pachnie, uwielbiam i ten peeling jest taki świetny, naprawdę mega Wam go polecam. Jeśli chodzi teraz o ciało, właśnie użyłam tego balsamu o zapachu waniliowym, dlatego go też e, kupiłam, bo kocham, to jest akurat o lodach chyba waniliowych, kocham wszystko, co z wanilią, przepięknie to pachnie dla mnie. Dobra, nałożymy te dwie rzeczy. Okej, teraz tylko mgiełka i gotowe włosy. Z włosami, no to najczęściej noszę je rozpuszczone, chyba że mamy W F, no to oczywiście ubieram gumkę, bo u nas pani wstawia nieprzygotowania, minusy albo nawet jedynki za brak gumki, dlatego ja muszę mieć gumkę, chociaż często o niej zapominam niestety, bo jakoś tak mi się zapomina i wtedy panika trochę jest, no bo kurde, nie chcę mieć jedynki ani minusa, ja taka w ogóle jestem, <laughs> ale przynoszę rozpuszczone. I teraz e, uczeszę swoje włosy tak jak e, czeszę zazwyczaj przed szkołą. Ja mam grzywkę, którą obcięłam sobie w maju. E, to była najgłupsza rzecz, którą mogłam zrobić, bo, ponieważ pofarbowałam sobie pasemka blond. O Jezu, tutaj ten. E, pasemka blond i e, je ścięłam dotąd. A potem musiałam ściąć grzywkę. No i ją gdzieś ścięłam wtedy do rzęs, a teraz już mam taką trochę dłuższą, ale jeszcze się nie spina w kucyka czy coś, dlatego ja zawsze biorę takie pasemko tych dłuższych, chowam grzywkę W ten oto sposób. I nakładam te dłuższe. I tak jakoś przykrywam. Ja wiem, że to nie wygląda za dobrze. Ja wam ją polecam, no nie wiem, za długo się u mnie nie trzyma, bo ja nie nakładam lakieru. Ale może gdybym nakładała, to by, się, to by się dłużej trzymało. I teraz tak już końcowo, no to nakładam sobie na włosy taką... To jest yy, no taka oliwka na włosy, no nie wiem, jak wam to nazwać, odżywka trochę, ale ją nakładam oczywiście na końcówki, bo dużo osób mówi, że nie, to się właśnie nakłada od góry, a dużo mówi, że też właśnie się nie nakłada od góry. Eee, no ja nigdy nie <laughs> wiem, dlatego nakładam tylko na końcówki, bo potem to wygląda tak tłusto. Jeśli chodzi o makijaż, to ja się do szkoły nie maluję. Zaszło właśnie słońce i wygląda, jakby było ciemno, wygląda, jakby była jakaś siedemnasta teraz, bo mamy też zimę. No ale dobra, zostało mi się tylko ubrać i muszę już iść do szkoły, bo się i tak zaraz spóźnię, a tego no nie mogę zrobić. Dlatego mam fajny pomysł do przetestowania pewnej stylówki. Mam taką bluzkę na długi rękaw w paski z H i M-u i myślę, że ona by tutaj pasowała, ale jest troszkę zimno, chociaż nie aż tak, ale ubiorę taki, do tego spróbuję sweterek. E, to jest akurat od mojej cioci z firmy. B-, b-, gdzieś tam wam wyświetlę na pewno link, oznaczę czy coś. Więc co? Przebieramy się. No ej, a sweter? No dzięki. A jeżeli chodzi o spodnie, to mam do tego sweterka takie spoden-, spódniczko spodenki.
Get kick.
Mega to fajnie wygląda. Dlatego ja już się przebiorę. Ej, to mega! Jak myślicie? Mi się mega podoba. Jest fajnie, chociaż może to za bardzo do siebie nie pasuje, ale jest ciepło. I myślę, że tak jest nawet G. Ratuje mnie to, że to są spodenko, spod-, spódniczka, spodenki, nie wiem jak to nazwać, bo ja nienawidzę spódniczek. Zawsze mam takie jakieś ograniczenie w tym czuję, bo no wiecie, nie można robić większości rzeczy. Dziewczyny to pewnie zrozumieją. No dobra, to co? Ubieram się? Okej, ubrałam już swoją, y, kurtkę. Teraz jeszcze owinę szalikiem, wezmę zaraz czapkę i można ruszyć do szkoły, chociaż mi się mega nie chce. Oczywiście momentu, gdy idę do szkoły, wam nie nagram, no bo wiecie, trzeba trochę prywatności i bezpieczeństwa, dlatego wam tego nie będę nagrywała. Teraz biorę plecak i ruszam. Jezu, ja nie wiem, co ja tam napakowałam, ale dobra. Życzę wam wszystkiego dobrego, <laughs> dużo zdrowia. <laughs> Wiem, nie mamy świąt, żebym składała wam życzenia, ale ja chcę, żebyście zostawili mi łapkę w górę. Macie zostawić oraz subskrypcję tam na dole, bo mega męczyłam się przy nagrywaniu tego odcinka. To na razie, pa!